Tu Telewizja Mazur. Jesteśmy troszkę na spacerze, tak jest dzisiaj przyjemnie. Nie ma gorąco o tej porze jeszcze. A to nasza góra Scharfberg. Oj, przypadkowo spotkałem panią redaktor, która jest tu. Coś ma chyba do powiedzenia. Pokaż, co tam masz.
Tworzyłam techniką kolażu. Można by rzec, to moje logo.
Aha. Kolaż. O, Grażyna.
To tak się nazywa. Grażyna.
Super. Co powiesz, Grażyno?
No nic, odczytam wam moje wypociny. Tytuł: Szanujmy polskie tradycje. Aleluja i do przodu. Susza. Dawno nie padało, zimy też nie było. Czy się niebo pogniewało, czy nas przypiliło? Wstawaj z łóżka, zjedz śniadanie, zaczynamy polewanie. Choć drzwi zamknięte masz na głucho, nic nie ujdzie ci na sucho. Myślisz, że to cię ominie? Nie, tradycja ta nie ginie. Już się chłopcy uwijają, sprawnie wiadra napełniają. W ruch idą prezerwatywy. Spływaj, ratuj się kto żywy. W autobusie niekoniecznie możesz czuć się dziś bezpiecznie. Niech no wjedzie na przystanek, zaraz przyjmiesz parę kanek. Idą ludzie do kościoła, tych uchronić nic nie zdoła. W parę chwil z balkonu spadnie woda, mocząc ich dosadnie. Hej, słuchaczu, nasz kochany, zrosić trzeba też organy, więc nawilżaj się wewnętrznie, choć samotnie, nieporęcznie. Ustaw lustro, twe odbicie poprawi ci nastrój należycie. Trzeba naoliwić gardło, by się nie zatarło, więc umoczmy szybko dzioba, nie mówię na darmo. Ciemność widzę, widzę ciemność. Gdzie jesteś, partnerze? Włącz komputer, a niedługo zawrzemy przymierze.
Tu jestem.
Łączmy się internetowo, panie i panowie, i w ten dyngusowy ranek wypijmy na zdrowie.
Aha. Aha, i popsikaliśmy.
Wszystkiego mokrego, wszystkiego najgłębszego. Niechaj wiruje świat. Wiruje.
<laughs> Dobra. Fajnie. No co, jeszcze rzucę tutaj taką panoramkę śliczną.
Mieszkaliśmy kiedyś tutaj, tam wysoko. Ci, co byli, to pamiętają piękny widok.
No, mieliśmy widok fantastyczny.
A to jest osiedle Lime, a teraz jesteśmy na Bergfeld-Siedlung. Tam między krzakami są nasze domy.
Oho.
To się nazywa osiedle Górskie Pola. No.
Górskie pola. Słusznie. No dobra. Oto nasz kościółek. No uroczo jest. To co, pani redaktor? Życzymy miłego dnia.
A ja do pracy, jak zwykle.
A myszka do pracy na pierwszy ogień. <laughs> Cześć.
Na front. Na